Witamy Was wszystkich serdecznie w nieco dzisiaj okrojonym składzie School TV. Na początku chcielibyśmy się usprawiedliwić, że co prawda w tym roku nie nagraliśmy jeszcze zbyt dużo filmików, ale to z powodu tego, że mamy bardzo dużo zajęć. Ale pamiętajcie, w święta nigdy o Was, kochanych naszych widzach, nie zapominamy. A w święta zdarzają się cuda. Dlatego ten filmik dzisiaj nagrywamy. I czego moglibyśmy życzyć naszym widzom?
Chcielibyśmy Wam życzyć zdrowych, szczęśliwych świąt, no wielu prezentów, wiadomo, no i dobrze spędzonego czasu ze swoją rodziną.
Długiego odpoczynku od szkoły.
Pysznego płatka.
Nawzajem.
Żeby wasze zwierzęta wreszcie z wami szczerze porozmawiały.
Życzymy Wam także smacznych potraw na
Żeby było ich 13, żeby była wyjątkowe, żeby to były wyjątkowe święta.
Żeby był w nich pomarańcza.
naturalną
Żebyście oglądali więcej filmików z Cool TV, których nie ma.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!